Dzień dobry, nazywam się Maciej Lindner. Zapraszam do obejrzenia pięknej rezydencji znajdującej się 40 minut drogi od centrum Gdyni. Jedziemy. Znajdujemy się w Kąpinie, wsi położonej kilka kilometrów na północ od Wejherowa w Puszczy Darszlubskiej. Same piękne tereny dookoła. Działka, na której położony jest dom, ma powierzchnię 6400 m2, a powierzchnia domu to 900 metrów. Dom położony jest na wzgórzu, otoczony lasem z trzech stron. Dom jednorodzinny, pensjonat czy nawet klinika to tylko kilka z możliwych zastosowań tej wyjątkowej nieruchomości. Aby w pełni docenić walory tej nieruchomości, trzeba ją po prostu zobaczyć. Zapraszam do kontaktu.